Witam Państwa bardzo serdecznie na moim filmie. Jesteśmy dzisiaj w Pepco i szukamy nowości. Słuchajcie, patrzcie, jaka fajna muślinowa koszula, a do tego są spodnie, też takie same, w beżu i tak, taki niebieski kolor. I można sobie bardzo fajny komplet stworzyć, bardzo przewiewny materiał. Tutaj mamy taką fajną, fajną trykotkę wiązaną po bokach, która bardzo fajnie maskuje też e, niedoskonałości. I tutaj do tego są niebieskie spodenki i można też je połączyć z szerokimi e, tamtymi spodniami z muśliny, z muśliną. Popatrzcie, tutaj znalazłam jeden, jedyny taki top lniany z domieszką lnu, kapitalny po prostu, do szerokich spodni, na przykład białych, beżowych. Jeden, jedyny, ale niestety za mały. No i widzicie, tu mamy dużo niebieskich rzeczy, na przykład niebieskie spodenki. Możemy sobie połączyć właśnie z tym, z tą trykotką albo z taką bluzeczką. No dużo, dużo jest możliwości tu łączenia różnych rzeczy. Można się fajnie ubrać. Oczywiście ja ubrań nie kupuję. Jestem tu z moją koleżanką, która buszuje w tym, <laughs> w tych ubraniach. Tu mamy z kolei różową, a tutaj jakieś, ojej, kapelusze takie niefajne. No, klapki do wody na plażę. Jak ktoś szuka stroje kąpielowe, ale popatrzcie, jaka ładna trykotka. No niestety bardzo duży rozmiar, nie pasował ani na mnie w cytrynki, ani na moją koleżankę. Bardzo duży rozmiar. Ale jakie piękne sukienki, w jakich kolorach ładnych, takich żywych. Cena czterdzieści złotych. Yy, może też służyć jako tunika do spodni, słuchajcie.
I teraz hicior, po prostu jak mi się ta sukienka podobała. E, mierzyłyśmy ją obydwie, ale dekolt, słuchajcie, w tej sukience jest no masakrycznie długi. E, tam by trzeba było coś ubrać pod spód. Jest piękna, piękna, piękna. E, naprawdę przewiewna, też domieszką lnu, bawełny. Tutaj jakiś czarny t-shirt. No ale nie na tą porę roku chyba. No ale te sukieneczki tutaj to jest bajka. Mi się bardzo podoba ta zielona. Ta z kolei jest zapinana tutaj e, e, przy dekolcie. No ale ja mam sukienki, w których rzadko chodzę. Tutaj ładne bluzeczki z ażurowymi rękawkami. Ale żeśmy się skupiły na tych właśnie sukienkach. Słuchajcie, też są różne kolory, niebieski, ale ta zielona to, to po prostu, no wiecie co, to tak jakbyście właściwie nic nie mieli ubranego na sobie, jest tak przewiewna na te upały. No ale szkoda. A tutaj wyprzedaż. I szukamy nowości. Popatrzcie, dominuje cytrynka w Pepco. Nawet mamy takie dozowniki w kształcie cytrynki. Dozowniki do mydła. No tutaj to już nie ma żadnych nowości. Wszystko stare, właściwie standardowe towary, takie jakie są. Ale patrzcie na to. Łyżeczki. Rureczki takie złote do napojów. Tutaj różne fikuśne takie łyżeczki złote. No kapitalne, fajne. dwadzieścia złotych. Te też do herbaty cztery sztuki. A jest tego dużo. Ale jedna, jedyna paczka była bardzo interesująca. Popatrzcie na te łyżeczki. One u góry są wykończone yy, tak jakby ceramiką. No są bardzo oryginalne, bardzo fajne. siedemnaście złotych, ale była tylko jedna paczuszka. No ładne, ładne. I znowu motyw cytrynek. Mamy półmisek, który wygląda jak cytrynka przepołowiona. Jest też talerzyk ładny w klimatach lata.
To ten półmisek trzydzieści złotych. Żółte są, zielone, różowe. No najfajniejszy jest żółty, bo z motywem cytryny to żółty, trzydzieści złotych. Ale popatrzcie, co do tego półmiska można skompletować, takie malutkie miseczki. Więc no, można spędzić bardzo fajny czas i w estetycznych, przy estetycznych naczyniach na lato, jak kto woli. Ale to mnie oczarowało. No nie jest to nic takiego szczególnego, ale fajne. Słuchajcie, trzy truskaweczki, takie półmiski podłączone. Połączone, przepraszam. dwadzieścia złotych. I słuchajcie, tu można dać no jakieś owoce, tak, pokrojone truskawki, ee, nie wiem, no borówki, inne owoce. Yy, tutaj mamy patelnie ceramiczne, ja Wam je bardzo polecam, bo ja mam sama taką i te wszystkie inne yy, to są, to jest po prostu dziadostwo, a to w miarę jest ok. Natomiast te nie tych nie polecam na dole, bo ta powłoka się zdziera. A tu mamy wyprzedaż. Słuchajcie, talerzyków wielkanocnych. No, po takich cebulowych cenach troszkę, czyli tanich, ale to jest sale, czyli tutaj jest dział wyprzedaży. Tutaj jest taka karawka z dwoma szklankami, jeszcze z okresu świątecznego, przeceniona na dwadzieścia złotych chyba. No, czemu? Na lato też może yy, służyć. Ale popatrzcie na te filiżaneczki z tymi spodkami. To mnie oczarowało, one są piękne. Znaczy, w tym sensie, że one są nowoczesne, ale yy, no, że tak powiem, eleganckie, bo yy, ładnie wykonane, uszka są złote. Mamy też białe ze złotymi uszkami, jak to woli, bardziej elegancko. No mi się bardzo podobały te bordowe. Na dole są takie wiosenne, na kawkę, w ogródku, na balkonie. Pod spodem są kubeczki, też piętnaście złotych, cały komplet. No to są nowości, ale to jest super nowość. Elegancki zestaw, powiem Wam, inny.
No, masa kubeczków. No i tutaj popatrzcie, ananaski takie, różne takie kubeczki dla dzieci, dla dzieci, ale też ananaski. I to jest ważne, że to są szklane pojemniki, a nie plastikowe. No rureczka jest plastikowa, ale yy, fajne. Naprawdę na lato yy, można sobie zrobić lemoniadę przecenione yy, na osiem pięćdziesiąt i sześć. Wzięła moja koleżanka. Ja nie biorę, bo ja mam bardzo dużo tego w domu. No była zachwycona tym, tymi ananaskami. Tutaj serwetniki, lampiony, to są nowości też. Świeczki, średnio mi się to podoba. No ale to też dominuje w ogóle kolor złoty. Popatrzcie, jaki ociekacz na naczynia. Ja mam taki sam, tylko w srebrnym kolorze te metalowe części. Fajna rzecz. Mały, zgrabny. A tutaj mamy różne latarenki i inne rzeczy. Mnie zaciekawiła ta jaskółeczka, bo ja zbieram takie figurki, znaczy zbierałam. Już nie, ale popatrzcie to, na to. Jaka ładna lampka. Znaczy, bardzo mi się podoba y, jej podstawa. Taki mosiądz. Być może to mosiądz nie jest y, z tym sznureczkiem do załączenia i y, wyłączania tej y, lampki. Klosz niekoniecznie. Tu mamy u góry jakieś takie też klimatyczne lampeczki. To znaczy klosze są bardzo ładne, takie w stylu angielskim. No i różne, różne różności. Ale ta lampka z tą, z tą mosiężną podstawą, to, no, to po prostu bardzo mi się podobała. Ona chyba około pięćdziesięciu złotych kosztowała, czy sześćdziesięciu, pięćdziesięciu chyba. Ach, tu jest dział garnków, to już nie. Tu są wiosenne ściereczki. Tu jest masa przecen, słuchajcie. Więc warto zajrzeć do Pepco. I ceramiczne patelnie. Polecam Wam zamiast tych wszystkich czarnych, yy, jakąś nie wiadomo jaką powłoką. Tu jest przecenione, to jest wok, ale mamy dużo garków tych ceramicznych. A popatrzcie to, no bajka.
Ja będę już kończyć, wy sobie oglądajcie. No ale bardzo mi się też podobało to, ten komplecik na drewnianej podstawie, trzydzieści złotych z tymi arbuzikami. Kapitalne. Dzbaneczek na lód, z sitkiem na lód. Ja już was, was żegnam.